Wirtualna centrala telefoniczna to wygodny, kompleksowy system telekomunikacyjny działający w chmurze, dzięki któremu możesz bezprzewodowo zarządzać wszystkimi połączeniami w firmie. Potrzebujesz jedynie komputera z dowolną przeglądarką internetową oraz aktywnego połączenia z internetem. Wirtualna centrala telefoniczna integruje telefonię mobilną i stacjonarną z funkcjonalnościami spotykanymi w klasycznych centralach abonenckich. To usługa dla firm, organizacji i samorządów, dla których ważny jest sprawny obieg informacji oraz pełna kontrola nad połączeniami przychodzącymi i wychodzącymi. Skorzystaj z narzędzia, którego używają najwięksi i usprawnij komunikację z klientami. Sebastian Wołoszyn, doradca biznesowy Plus.